Na świętego Marcina u nas na pewno nie będzie gęsina. Z gęsiami tam takie wspomnienie, że ganiały mnie po podwórku i próbowały ciapnąć wiadomo gdzie. Ale będą za to rogale z jabłuszkami. O, Paweł coś znowu będzie budował.
Rogale to croissanty, przepis jest bardzo pracochłonny i trudny, ale jak nauczycie się go robić raz, to będziecie robić od czasu do czasu, przynajmniej raz w roku w listopadzie. Ja zrobiłam rogale z nadzieniem jabłuszkowym, żeby wszyscy zjedli od najmniejszego do najmłodszego. Przymierzyłam w międzyczasie gifty, no i teraz biorę się za jedzenie. Ale też trzeba zrobić obiad, bo nie samymi rogalami człowiek żyje. Iść do pracy, wydoić 3/4 krów, potem jechać do lekarza, do endokrynologa, no i na sam koniec do Rossmanna. To już czas, to już czas na dobranoc.
Dzień dobry w piątek. Bardzo dziękuję za pozytywny odbiór moich ostatnich rolek, moich ostatnich nagrań. Te rolki, które przygotowuję dla Was, takie codzienne, są spontaniczne. Ja nigdy tego nie planuję, tak więc jeśli mam jakiś taki dzień, kiedy mogę po prostu Wam coś pokazać ciekawego z naszego życia, które mimo wszystko być może dla Was jest też takie trochę monotonne, bo tych aferek tutaj u nas staram się, żeby było mało, ale po prostu pokazuję Wam swoją codzienność. Taka jest nasza codzienność i po prostu to Wam uwidaczniam. Bo wiecie, jest też takich dużo nagrań gdzieś tam stricte właśnie, gdzie jest tak po prostu taki szał na pewno, jakieś tam nagrywki. Ja tak nie potrafię i tego robić nie będę. I zawsze staram się, żeby gdzieś to miało takie odzwierciedlenie naszego dnia codziennego. Minęło już bodajże 5 lat, odkąd formalnie na przykład robię pewne kampanie reklamowe i powiem Wam, że ja tego Instagrama cały czas się uczę. Ale po pewnym czasie też nauczyłam się mieć takie swoje zdanie. Na przykład takie zasady, których ja nie naginam. I też wszystkie te kampanie ostatnio reklamowe, które wybieram dla Was i produkty, to są produkty, których używam na co dzień i staram się, żeby one naprawdę były sprawdzone dla Was, żeby były rzetelne i żebyście byli też zadowoleni z ich stosowania. I wiecie, Instagram to jest taka przestrzeń, która też wiele mnie nauczyła, też mnie nauczyła właśnie pracy, przede wszystkim takiej marketingowej. To nie jest też bardzo łatwe zajęcie. Też chcę Wam to powiedzieć, bo gdzieś tam sobie, gdzieś tam słyszę też, że dużo osób mówi, o jakbym chciała być influencerem, ale to nie jest też takie proste, <laughs> Wam mogę powiedzieć ze swojego punktu widzenia. Jest to też praca pełna wyzwań. Ale co na przykład zauważyłam ja ostatnio, kiedy patrzę na profile, gdzie widzę, że to jest na przykład główne źródło utrzymania, nie? Gdzie jest się wkręconym na maksa, gdzie nie ma dnia bez pracy na Instagramie, gdzie widzę, że jest naprawdę taka sprzedaż totalna na tym profilu. W święta, nie święta, w fajne jakieś takie dni, No ja od jakiegoś czasu staram się pewne rzeczy też jakoś tak sobie poukładać, poszufladkować, żeby też czasami po prostu odpocząć. Dlaczego też o tym teraz mówię? Bo być może dla niektórych z Was to będzie jakaś swego rodzaju hipokryzja. Dlatego, że też zajęło mi to trochę czasu. Tak jak w każdej branży, jeśli się po prostu gdzieś tam wdrożycie w pewną pracę, wiecie, na co sobie możecie pozwolić, na co nie, to powiem Wam, że mi też zajęło to trochę czasu, żeby się tego Instagrama nauczyć w sposób asertywny. I też tego Wam życzę, dlatego że fajnie robić swoją pracę, wykonywać zajęcia, kiedy sprawia Ci to przyjemność. Porozmawiałam sobie z Wami chwilkę, lecę do paczkomatu, bo mi za chwilę paczki uciekną. Rajstopy sobie zamówiłam w ilości hurtowej i coś tam jeszcze, o, silikonowe opatrunki, ale to już <laughs> wszystko jest w paczkomacie, więc lecę odebrać. Do usłyszenia.